Ah!
Uliczne jedzenie, świeży kokos zamiast coli, pełnia życia versus korpo, wolny wybór, co kto woli. W końcu Szedłem sobie tamtędy wymienić kamerę właśnie i kolesie ci wcześniej, co przy koszykówce się wcześniej wstydzili, w tym momencie byli w stylu: ej, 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 jaki jest twój kanał na YouTube, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Podchodzę do nich, a on bierze kredę i, i mówi: dawaj, dawaj, jaki jest twój kanał na YouTube, będę zapisywał. I chce zapisywać kredą. Ja mówię: czekajcie, tylko przyniosę kamerę, bo chcę to nagrać. Ale już się rozmyli. You, you want my channel?
Yeah, channel seven or channel forty-eight?
fourteen divided by seven times two.
Oh yeah, come on.
Ucieczka do raju, you cannot eat.
Gato Rayo?
Do, ucieczka do raju.
Oche.
It, it means escape to paradise. If you have a cell phone, I, I will give it to you.
What's the name of the channel?
Ucieczka do raju.
Hello, hello world! Artista na ko! Artista na ko! Makauyab na kuwan eh!
There's the luck of the ball!
Yeah, that's what I like. These are the spontaneous people of the Philippines.
Spontaneous.
Enjoy.
This is the north of the Philippines. Doon nangatol yung kamot ng cellphone bay. Iskikir mo ng cellphone god.
Part, part, part. Part, part, part.
Kay picturean kaniya.
Part, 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 part. Part, part.
Ah, picture daw, picture, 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 picture.
Ucieczka do raju vlogs. If you're gonna put it on YouTube, you, you will find it, yeah?
Mm. I subscribe.
Yeah, thank you.
Mongols.
Thank you guys.
Okay, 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 picture, video.
See you around, see you around. I'm actually making a music video soon in a couple of days. And I'm searching for
Oy, oy.
Hey!
dancers.
Test, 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 show! Show!
Show, show, show.
Oh!
Oy, oy, oy.
Hi, coronavirus!
Yes, one Kevin, Kevin Durant in Bohol.
Sorry?
Hi, coronavirus! Yeah, yeah.
Okay, we're gonna practice right now. Thank you, see ya.
Thank you, thank you.
Tak, grubo, grubo. Widzicie, jacy spontaniczni mogą być Filipińczycy i to jest właśnie piękne w tych interakcjach, które ja tak lubię i wy tak lubicie i w sumie się nie dziwię, że to lubicie, no bo właśnie ta spontaniczność jest taka najbardziej surowa, nieprzewidywalna, niereżyserowalna i tak dalej. Okej, ale tutaj muzyka leci, trzeba będzie to zaraz chyba wyłączyć, żeby te muzyki już nie było słychać.
Dzień po tym, jak wyprowadził się Pawcio, przyjechałem tutaj do tego miejsca i siedziałem na tym fotelu i tam obok siedziała dziewczyna. Miałem takie silne impulsy, żeby do niej zagadać. O, wychodzi właśnie. Teraz ona bardzo wstydzi się kamery, zobaczcie. Bardzo wstydzi się kamery. Ale historia jest taka, że ona siedziała tam, ja siedziałem tutaj i miałem właśnie taki bardzo silny impuls, jakiś taki wewnętrzny, żeby coś do niej zagadać. Nie wiem dlaczego, w ogóle tego nie rozumiałem, bo nie jest jakoś w moim typie szczególnie, ale posłuchałem się tego impulsu i zagadałem do niej. Zapytałem, czy ma Instagrama, ona powiedziała, że ma, zaczęliśmy gadać i w ogóle była z koleżanką. No i w tym momencie ona mi bardzo pomaga przy organizacji teledysku. Znalazła tancerzy, jedziemy później zagadać z jej znajomymi. Znalazła choreografa, który również bardzo pomaga. Oczywi- oczywiście to wszystko będzie za kasę, ale to o tym będę wam mówił później. Cały czas siedzimy w tej kawiarence i rozmawiamy sobie i pokazywała mi przed chwilą projekt, jaki robili w szkole i okazuje się, że projektem jest penis. Projektem jest penis. I każda osoba w klasie, a większość w tej klasie to dziewczyny, musiała zrobić z, um, jak to się mówi, gliny sztucznego penisa. Ona, ona studiuje e, piel, pielęgniarstwo. Nie chciała o tym gadać przed kamerą. Rachel wróciła do szkoły, ja jestem w miejscu, gdzie się płaci za prąd. Mam numerek taki. Jest to w galerii handlowej. No i działa to na zasadzie takiej, że nie mam w ogóle rachunku, tylko podam nazwisko właściciela domu i będę mógł zapłacić za dom. Taka ciekawostka. Później jadę na stadion, gdzie będziemy praktykować choreografię. No. I don't have the bill, but I have the name of the person. Uh, maybe you can check here, it will be easier. Thank you. Okej, akcja się udała, trochę na nielegalu. W takich miejscach nagrywać nie można, no ale można, dopóki nie zwrócą uwagi. To jest moja zasada. Let's go.
Jesteśmy na kompleksie sportowym w Tagbilaran i tutaj mamy spotkanie z taką grupą tańczącą zumbę, bo chcę, żeby w teledysku była duża grupa tańcząca i yy, ta oto dziewczyna rozmawiała już wcześniej z nimi, ale wyszedłem jeszcze się upewnić, że wszystko jest na tak i że będziemy mogli to nagrać i chcę jeszcze zsynchronizować naszą malutką grupę tańczącą, która będzie robiła choreografię w teledysku, z tą dużą grupą tańczącą, tak żeby było ciekawiej. A tutaj kolesie grają w koszykówkę. A tutaj ona, wstydząca się. Yeah. Trafione za trzy, dobry znak. Wszystko to jest dobry znak. Taki kompleks sportowy, na który może przyjść praktycznie każdy. Płaci się dziesięć peso za wejście, czyli siedemdziesiąt groszy. No i można co? No, tak jak widać, biegać, skakać, latać, fruwać w tańcu, w ruchu, wypoczywać. Czekamy na grupę zumbową, zobaczmy na reakcję tej na kamerę. <clears throat> What's up? Still? You said you're not gonna hide anymore. So when, I mean, the, the they will dance there?
They will dance in here.
Here, yeah? Okay. And they start what time?
They said it's starting six thirty.
Okay, six thirty.
six thirty. The time is time check six thirteen.
Ah, so we have like fifteen minutes. Okay, let's enjoy the moment.
Yeah, I just walk around.
Walk?
I just walk around the oval.
Okay, you wanna get in shape?
I'm in shape already.
So why you wanna walk in the oval? Be we already paid the ticket, so we have to walk in the oval, yeah?
Because I want to. <laughs> Yeah, you pay ten uh, ten pesos.
<laughs> Yeah.
<laughs>
Yeah. Tam ten budynek, który widzicie w tle, to jest z tego, co mówiła, to szkoła, ale wygląda to jak akademik.
Jak to mawiają najmądrzejsi mędrcy, wszystko w życiu jest po coś. I teraz widzę też, po co były te tancerki, po co było to wszystko. Te tancerki, mam na myśli te dziewczyny z twarzoksiążki. No były po to, żeby zwery- zweryfikować to, czego chcę, a czego nie chcę. I to, jak ma wyglądać ten teledysk, a jak nie ma wyglądać. Czy ma być spontaniczną kreacją, która nie będzie miała najmniejszej jakby historii, czy ma troszeczkę jakby być bardziej przemyślaną, spójną całością. No i jednak w tą drugą stronę. No ale tak jak najmądrzejsi mędrcy mówią, wszystko jest po coś. To było po to, żeby coś zweryfikować, wykluczyć. Tak, tutaj można sobie przyjść i pobiegać w kółko. My idziemy w kółko pod prąd. Why we are going in the wrong direction, I think?
<laughs>
Huh? Everyone is going that way and we going this way.
Okay, we go.
We make accident.
Okay, we go back.
Wait, what is this? This is school?
Right, yeah, this is called uh, public school. That's called in uh, I think
What were you saying?
I said that that school is like this is the public school, uh, high school,
Public school, high school, okay.
high school in the city. That's the biggest one.
Hey. Hi, hi.
Vlogger and everyone is running away, yeah. No, she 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 said that you wanna join the vlog, so you can. <laughs> Don't be shy. It's okay.
Ah, Brian, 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 Brian.
So you are coming here just for fun or, or to practice for some competition? For fun, yeah? Just for fun. Why this basketball court is better than the other one?
This is the Madison Square Garden of Bohol.
Ah, okay. Ah, okay, I understand.
It's not gym, but best players.
So like most of the people coming here just for fun, yeah? Just to enjoy themselves or
No, just for fun, practice, and some some comes here for just like that.
practice also, yeah?
Money, but also money. We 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 have uh yeah, small gamble.
Ah, small gamble, yeah. So it's more exciting to play.
Yes, more exciting.
I get it, yeah. It's always more exciting when there is money involved, yeah.
There, yes, yes, yes.
<laughs> Okay, so how much, for example, for the game? Like
Uh, at least twenty, at most fifty, fifty pesos per each.
each, each, I mean, each person. Uh, okay.
Each person, fifty pesos. Minimum twenty, twenty pesos.
And then you, you get the money after one game? The, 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 the team that uh, win get the money?
Yes, after one game. Yes, the team that win gets the money.
And, and then the, you have like a revenge or something like that?
Yes, revenge.
Okay.
Uh, yes, one. We We play again.
So how much money the one person can win in one evening? If, if it's a good evening.
One evening. Mm, most?
Yeah, yeah.
I sometimes I play seven seven games here from four p m to ten p m.
Okay, seven games one evening, yeah?
Now three three games now, only three games.
So how much you can win? One, yeah, at most?
At most seven games.
Yeah.
two hundred pesos or two hundred pesos.
one hundred peso.
two hundred.
two hundred peso. Okay.
two hundred pesos.
Okay, so it's like almost like a normal work because some people do earn two hundred pesos a day, yeah?
Yes, some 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 people
Yeah, yeah. Okay. Do you, do you ever play like bigger money?
bigger money.
Yeah, like you...
S- some in Guan in towns, nearby towns, they play for they bet higher, bet higher.
Mm-hmm. Higher, yeah? Okay. Okay, thank you. You, you study here in... Uh...
No, I I already graduate.
Okay, so you're coming just for basketball, yeah?
Yes.
Okay. Thank you.
Thank you, thank you, thank you.
Czasami są właśnie takie śmieszne momenty, że jak kamera nie jest skierowana w ich twarze, to wygląda na to, że chcieliby przed obiektywem być, a jak zaczynam kierować kamerę w ich twarze, to uciekają i jest śmiesznie. Ale tutaj, słuchajcie, chciałem wam pokazać taki sklepik.
Hello.
Hello. Nice store.
Thank you.
Pani sprzedaje tutaj jakieś łagodzie.
Take video, nanay.
Yeah.
You take video what my mother.
This is your mom?
Yeah, mother.
Okay, hello, good evening.
It's a vlog?
Yeah, yeah, it's a black. I'm Damian.
Ah, okay.
Nice to meet you.
Thank you.
So you live here?
No, live uh, beside
Okay, so you're coming here just for the store, yeah?
yeah, for my mom together for be your companion.
Yeah, yeah. Okay. Yeah, yeah, it's nice, nice. What time you close?
Uh, eight p m.
eight P M And the complex closed also at eight, yeah?
Complex uh ten p m.
ten P M Okay, okay. Thank you. Bye bye.
From your you from?
From Poland. Poland. See ya. Drugi sklepik. <clears throat> Tutaj mają na przykład takie banany w cukrze, które czasami jem. To się wkłada do rozżarzonego oleju i później się posypuje to cukrem. Taki sklepik.
Rachel, there, there is a swimming pool there?
Yes.
And like it's included in the price? Like the, the,
Entrance?
yeah.
No.
Ah, uh, you have to pay here?
I mean, it's in, I mean it's included in the
Ah, I pay for the entrance here and I can use the swimming pool, yeah?
maybe I did not try.
Ah, okay.
But it's free to look for.
Okay, thank you. Let's see. No tutaj chyba jest, faktycznie jest basen. Można przychodzić pływać. O, elegancko. Ostatnio u mnie tak cienko z ćwiczeniami, z siłownią. Trochę straciłem zapał, ale za to dużo bardziej lubię pływać. No a tutaj się okazuje, że jest miejsce lokalne, gdzie za siedemdziesiąt groszy można przyjść na basen i pływać sobie. Znaczy muszę, muszę jeszcze potwierdzić tą informację, bo to trochę wyssałem z palca, tak? Domniemałem, no i tak domniemuje ten kolega za mną, ale możliwe, że tak nie jest. Czerwone światło. Uciekamy. Zauważyłem taką ciekawą przypadłość, że niektórzy ludzie przed kamerą największy błąd, jaki popełniają, kiedyś też popełniałem ten błąd, to jest to, że chcą być cool, chcą być fajni i się zmieniają w kogoś innego, kogoś, kto zaczyna jakby grać. Może z tym się też trochę kojarzy kamerowanie z graniem, bycie aktorem. Ale jednak najfajniejsze i najbardziej takie przyjemne do oglądania są twarze ludzi, które, którzy nie grają, nie, nie udają, nie próbują być kimś, kim nie są, nie próbują wypaść lepiej niż w rzeczywistości. Po prostu się nie popisują. Są sobą, czyli ja. <laughs>
Let's go na, let's go. My cousin's coming na.
Mhm. O, it's recording. Przychodzą tu wszyscy, którzy chcą uprawiać jakiś sport i nie chodzi tylko o to, żeby sobie gdzieś tam go uprawiać, tylko żeby go uprawiać tam, gdzie wszyscy uprawiają, tam, gdzie są jacyś ludzie, gdzie można kogoś spotkać, można porozmawiać. Jest to takie miejsce spotkań poniekąd i uprawiania sportu za siedemdziesiąt groszy. Można tu wejść i siedzieć pewnie cały dzień i pływać w tamtym basenie, tu jest po prawej stronie.
Jakarta is a compound three also.
Patrzcie na to, ogląda mojego vloga. Z Jakarty, jakby ktoś nie widział, to polecam, dobry odcinek.
Po drugiej stronie medalu mamy bezpruderyjne nocne życie w stolicy i pomimo tego, że panują tu bardzo surowe kary za spożywanie, handel i przemyt narkotyków, włącznie z karą śmierci. No i chodzimy tak już trzecie kółko i tancerzy cały czas nie ma. W ogóle jest śmieszne to, że w tak, roztańczy... w tak roztańczonym kraju jak Filipiny ciężko jest znaleźć tańcerzy. Wszyscy sobie tańczą w ogóle wszędzie, ale jak potrzeba kogoś do teledysku, to nikt nie chce tańczyć. Są nawet korty tenisowe. Mój ulubiony sport ostatnio. I koszykówka. Pająk, coś dla ciebie. On teraz zasłonili akurat. Czekaj. Pajączku, pokażę ci, zobacz. Na Filipinach też ćwiczą. Wpadajcie na kanał Pająka, Podróże Wojownika. Link poniżej. A tutaj kolesie ćwiczą breakdance'a. Tylko przestali. O. Nice! Beautiful.
Give your song to them and then they're trying to dance the song. How about that one?
Tumbling lang tuyok ba?
So why we why we even search for a dancers if you are a dancer? Okay, we ha we have a dancer, people. Yo.
Ano ba kaya?
Nasz choreograf miał mocne wejście. Pobiegał sobie wokół kamery. Hej.
Ano kaya ba?
A to chyba tancerka ta w zielonych spodniach. Yo, so I really enjoyed the, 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 the video you sent me and the short dance that you already created.
What? Yeah?
<coughs> Yeah, yeah, yeah.
You like?
Yeah, it's cool. I really like it, yeah.
Okay.
Hopefully we just need to find more dancers, yeah.
More dancers. Yeah. Actually, I was asking to her if, if she has a lot of group mates, another group mates. So she's trying to contact.
I joined...
She's trying to contact.
Okay, thank you. I joined Facebook group like Bohol Hip Hop, something like that.
Uh-huh.
And I sent a message to that group, but nobody re- responded. I was asking about the dancers.
Mm. Then no, no one interested.
And nothing, no, <laughs> no, nothing, no response. Mm, yeah, for now, probably, you know.
Maybe there's someday.
We will find it, definitely, you know.
You're vlogging.
<laughs> Yeah, <laughs> of course.
I saw the, your last video when you're at the market of the O.
Yeah, about the durian?
Yeah, you're lo- you was looking for durian and then you remember the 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 woman who sell, selling shells?
Yeah. Yeah, yeah.
Yeah, that was our neighbor.
Uh, seriously?
She, she was our neighbor.
Okay.
Yeah.
She's really nice lady, really nice lady.
Yeah. It's not Herlo dai.
The one that was calling Damian, Damian?
It's not Herlo ba?
That, that, the one that was calling my name?
Yeah. Damian.
Yeah, yeah, yeah.
<laughs> I saw that.
<laughs> Yeah. I was saying that here people say my name differently.
Yeah.
Normally it's Damian, but they say Damian, which is kind of what I prefer.
Damian.
So I have to live here, so people call me Damian.
Damian.
Yeah, baby, I'm Damian. To tak dla rozjaśnienia sytuacji jesteśmy tutaj właśnie, to jest pan choreograf, pan, pani, powiedzmy, że pani, bo wolą być nazyw-, nazywani yy, dziewczynami. E, to może wyjaśnię później, o co chodzi. E, no i jedna tan-, tancerka, którą na tą chwilę się udało znaleźć. Wie-, więcej postaramy się znaleźć, im szybciej, tym lepiej, tak. Proces trwa. I mają ćwiczyć tutaj choreografię.
No, kaliwat ko dai. Ah.
Kalimot ko. Mag-impose ako quickly. Ready to go and pa. One. Ah! Yeah. So right? Back and hook, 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 bang, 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 and bang, bang. Again.
Cool.
<laughs> Four, three, two, go.
No, łatwo już ocenić sytuację na pozytywną i stwierdzić, że jest to dużo lepszy pomysł niż spontanicznie kręcące tyłkami przypadkowo poznane lacki na twarzoksiążce. Sprawdźmy to.
Eh. Ah!
No trochę odszedłem, żebyście tak tej piosenki do końca nie słyszeli, bo nie chcę, żeby ona była słyszana zanim przyjdzie, zanim przyjdzie premiera. No i chciałem tylko powiedzieć, że tutaj tak naprawdę w tym momencie powstaje choreografia, oni to ćwiczą. Ten chłopak, dziewczyna jest nauczycielem tańca, więc on tworzy tą choreografię. No i tak naprawdę tutaj to w tym momencie powstaje, tak?
Three, to go. Uh, bag, and dag, dag, dag. Bag. <laughs> Tara.
Oh,
Kita yung music, baby. Pumansa. Are.
Awa ng music.
Isa mo ka music. Ihara pag music na ana.
Ah, nakabaw ko sa pattern.
Bag, bag. Bag. Are. Sabi, one, two.
Wieczne Jestem mega szczęśliwy i podekscytowany, bo widzę, że to zmierza w dobrą stronę i w dobrym kierunku idziemy i tak jak mówiłem wcześniej, błędy trzeba eliminować i właśnie tamtymi doświadczeniami te błędy zostały wyeliminowane i właśnie po to wszystko to było. Dzięki ci, wszechświecie, że jesteś taki zajeb... Idę kupić picie dla tancerzy i przypomniało mi się właśnie dzisiaj yy, nauczyciel ten w długich włosach chłopak mówi, a mogę ci zadać pytanie? Ja mówię, no śmiało. Yy, będą snaki? Czy będzie darmowe jedzenie w, w dni nasze zdjęciowe? <laughs> Ja mówię, no tak, tak, tak. Dzisiaj mamy próbę i też się ich pytam, czy, czy chcecie coś zjeść lub się napić. No dobra, my się zawijamy, zostawiamy tancerzy, żeby sobie ćwiczyli i idziemy na chatę. Okay, see you guys. Thank you.
See you, see you, see you. Bye-bye.
A. Wbiłbym się komuś w ogóle tutaj w, w ekipę tan tancerską drugą też. Zobaczcie, też ćwiczą. No okej, wystarczy tego tańcowania. Uff. Jestem zmęczony, głodny i bardzo podekscytowany. Dobra, miłego. Peace and love. Do następnego.